Hej, to ja, brat Truskawki. Włamałem się na jej konto, oczywiście za pozwoleniem, ale to już dawno ona pozwoliła, więc w sumie nie wiem, czy jeszcze nadal mam pozwolenie, no ale trudno. I dzisiaj właśnie będziemy grać w tą grę. Zwie się chyba ona BSP, Block Star Planet, coś w tym stylu. Podobno ostatnio ona tak upadała. A właśnie tak, o patrzcie, tutaj jest ta osoba z taką fajną biedronką i to jest zwierzak. Zauważyłem to w reklamie. No i normalnie super jest. Mam lagi straszne, ale postaram się do niej podejść i ją zobaczyć. Jakaś kinia tutaj z trzecim levelem. Nowiusieńka jeszcze. No i zobaczmy. Zobaczę ją od przodu. Mam tutaj skina takiego truskawki. Tutaj ta osoba ma piąty level, ale jest VIP i właśnie ma tu, co ja gadam, ma tutaj tą biedronkę. Tak, ma truskawkę dokładnie. Wspaniale, więc zacznijmy od tego, że jest dzisiaj takie święto dosyć chyba wam znane. Nazywa się Prima Aprilis i był taki dzień bez plecaka u nas w szkole. I to było bardzo dziwne, ponieważ różne bardzo kreatywne rzeczy tutaj moi koledzy przynosili. I koleżanki też, ale może o tym nie mówię. No i tak, no wiadro od mopa. Ja przyniosłem torbę z pyszne.pl. Tak właśnie. Idziemy się zamoczyć, chociaż nie wiem, czy ta woda tak działa. No mam nadzieję, że ta gra nie jest aż taka zła, żeby nie można było się zamoczyć w wodzie. Tak, można się zamoczyć w wodzie. Brązowy piasek? No okej. Tak, i bardzo kreatywne rzeczy tutaj wymyślali różni ludzie. No dobra, no to tak. Ja może przejdę trochę bardziej do tematu odcinka, więc ja chciałem wam pokazać. Truskawka chciała to dawno nagrać, ale ja wam to pokażę za truskawkę, bo ona jest leniem trochę. Jak mieszkają awatarzy sponsorowani z tej gry. Właśnie nie jestem pewny, bo rzadko w to się włamuje truskawce.
Ale tutaj jest prawdopodobnie dom Cezara Centauri. Zobaczmy jego domek. Tutaj ma takie bogactwa. On jest bardzo bogaty. Bardzo bogaty Cezar. O, tutaj jest ten robaczek. Dobra. I on tutaj ma piętro. Wejdziemy sobie po piętrze. Hop, hop. Właśnie tak. Zobaczymy, jak mieszka, jeśli mi się BSP odlaguje. Odlaguj się. <laughs> Aż muszę odciąć, jeśli się uda. Dobrze jest. Jak widzicie, tutaj są bogactwa Cezara. Zetnę jeszcze raz, żeby nie przedłużać i tam pójdziemy do kolejnej postaci. O. To jest dom postaci takiej dziewczyny od sklepów. Tam jest Penny Pandora. I ona tu ma tą biedroneczkę. I ona ma ten dom taki bardzo, bardzo różowy. 10%. I jak widzicie, kawaii taki trochę. Nie będę wchodził na piętra, bo się przemęczam XD. No ale tutaj o, widać kasa. To może bardziej sklep niż dom. Albo mieszka w sklepie. Tak, uznajmy, że Penny mieszka w sklepie. Albo poczekajcie, bo tu jest jakiś dom jeszcze chyba. Nie, to już chyba nie jest jej dom. A może i jest? Nie wiem. Penny, jesteś tajemnicza. Penny? Dobrze mówię? Chwila. Tak, to jest chyba Penny. Dobra, uznajmy, że to Penny. Nie, no dobrze, to jest Penny. Teraz Rita, bo Rita jest biedna. Rita... Trzeba tutaj chyba wejść gdzieś. Nie wiem. Gdzie ty masz dom, Rita? Czy ty jesteś bezdomna? O nie, dobra. Trzeba wejść na górę. No i ogólnie ten dom będzie malutki, bo on tutaj jest taki ten. No, rzadko w to gram, ale wiem, że będzie malutki, bo dawno temu robiłem z truskawką taki świat z prefabrykatów i ktoś takie coś właśnie zrobił i to tam praktycznie miejsca nie było.
No i oczywiście tutaj nie mam pojęcia, jakim prawem, co ona tutaj robi. Ma tutaj tylko książki, puchar, kwiatek. To idziemy do góry, żeby było ciekawie. No tutaj ma kuchnię i lubi naleśniki, a także sok. <laughs> Tak. A tutaj ma takie bardzo małe, niewygodne łóżko. Bardzo małe, niewygodne. I coś tutaj jeszcze prowadzi. Jest to chyba dach, bo spadłem. Tak, jest to dach. Spadłem. No dobrze. Idziemy dalej do Ziggy Starblock. No dobra, nie, zdecydowałem, że pójdę do Stelli, bo mam bliżej. Jestem leniem, tak. No nie znacie mnie jeszcze dobrze. Poproszę truskawkę, to może więcej będzie ze mną nagrywać. O, tutaj też lubi naleśniki i ona ma bardzo mało miejsca. Jak widzicie, łóżko, takie pufowate i tylko kwiata i naleśnik. No co ona, jak ona żyje? No jak ona żyje? Ile ty masz hajsu, Stella? Z tego co wiem, to mało. No, no, VIP, VIP i VIP. Trzeba ciągle kupować VIPy, co nie? No dobrze. I dalej Ziggy Starblock obok. I Ziggy może być ciekawa tutaj, ponieważ tutaj do jej domu prowadzą schody. Zmienię perspektywę ekranu. No a ja powiem chwilę trochę o sobie. Jestem Łukasz, lubię grać w Minecrafta i w Robloxa. Może założę kiedyś swój kanał, to Truskawka wam powie. Lubię grać w piłkę. O, tu jest jakiś teleporter, który prowadzi do... Mam pytanie, czy Ziggy ma depresję? Dobra, nieważne. Nie, ja nic nie mówiłem, okej? Bo ja mam takie dziwne rozkminy, takie, wiecie, takie bardzo, bardzo nie z tego świata i ja wcale nic nie mówiłem. Zapomnijcie o tym, okej? Ale Ziggy ma luksus, bo ona ma już większe łóżko. Łóżko Ziggy jest super, większe niż innych moderatorów.
No i ogólnie jest bogata, bo tam jeszcze ma więcej pięter, ale jestem leniem. No dobrze, gdzie jeszcze nie byliśmy? Tutaj ktoś jakieś fajerwerki wystrzelił. Nie byliśmy jeszcze u Blockbjorna. Zatnę. Mam wrażenie, że Blockbjorn będzie miał ten dom w stylu Aesthetic XD. Nie no, on tu nie wiem co jest, ale ma dość ładny ten dom, ale zobaczymy co od środka. Tutaj ma jakieś imprezy na dworzu, więc no, Blockbjorn, bogaty jesteś. W sumie on chyba jest od budowania czy coś takiego, więc prawdopodobnie po prostu sobie to zbudował. Mówiąc już o historyjce wymyślonej przeze mnie o BSP, a ja się za bardzo nie znam. No bo tak to wiadomo, że twórcy gry to zrobili. No i kominek Blockbjorn. Blockbjorn ma kominek, więc ja odpocznę przy tym kominku i będziemy się żegnać. Ale nie uciekajcie, bo jeszcze outro. No cześć, cześć, a jak myśleliście? Myśleliście, że to jest mój brat? Nie, to jestem ja. Jestem bardzo słaba w udawaniu, więc na stówę wiedzieliście od początku, że to ja. Ale tak więc, no, wygrzewam się przy tym kominku. To ja, Truskawka. No i mam nadzieję, że miło wam się oglądało. Cześć!